Mam na imię Honorata, w Farmapolu pracuję 7 lat. Utrzymuję odpowiedni stan zapasów surowców i komponentów do produkcji. Staram się zapewnić taki poziom zapasów, aby utrzymać ciągłość procesu produkcyjnego. Moja praca to codzienny kontakt z działami, no i oczywiście z dostawcami, nawiązywanie nowych relacji biznesowych, na przykład z Chin, z Stanów Zjednoczonych, z Tajlandii, z Indii. Także to jest dość taki trochę mały dreszczyk emocji. Odpowiedziałam na ogłoszenie, przyszłam na rozmowę i tak jakoś spodobałam się i jestem. Kontakty, relacje między ludźmi były trochę inne niż w poprzednich jakby firmach, w których pracowałam. Bardziej takie bezpośrednie, rodzinne, takie jakoś poczułam się tak od razu bezpieczniej. <laughs> Może w tej firmie łatwiej było mi się otworzyć też na nowe zadania, tak, na wyzwania, które mnie tam czekały. Z każdym rokiem czuję się bardziej pewna w tej swojej roli i w tym, co robię, jak to wykonuję. Też lepiej się poznajemy, swoje potrzeby, swoje bolączki każdego działu. Po wyjściu z pracy, no to mam swoje obowiązki domowe, bo jestem matką dwójki dzieci, także wiadomo, szybkie zakupy, obiad, zadania domowe, tak, odrabianie lekcji z dziećmi. Córka mi zazdrości, bo ona właśnie, że to jest super, że ja mogę cały dzień sobie siedzieć przy komputerze, a ona musi chodzić do szkoły i pracować. Także to postrzega, <laughs> że ja się tam po prostu rozrywkę mam i to sama przyjemność iść do pracy. Też staram się coś dla siebie uszczknąć z tej szarówki codziennej, więc jak tylko na to pogoda pozwala, to wycieczki albo piesze, albo rowerowe. Ostatnio złapałam bakcyla rowerowego, gdzie wyprawy, udaje mi się w większe wyprawy, poszukiwania jakichś tam nowych, nieodkrytych miejsc. No jakby nie patrzeć na korytarzach, nawet widać to gołym okiem, że jest więcej tych kobiet. Łatwo jest organizacyjnie się porozumieć między sobą, ponieważ kobiety są bardziej takie, wydaje mi się, w pracy konkretne i zaplanowane. Czasami problemy życia codziennego <laughs> omawiamy, czy jakieś ciekawe rzeczy, co się robiło w weekend. No, to jest jakby takie źródło też inspiracji w pracy często. Potem przychodzić do domu i można, o, a tu koleżanka była tam albo coś zrobiła, a zawsze oczywiście są takie ciekawe historie, które później w życiu prywatnym też się wykorzystuje.